Ja powiem tak, jeżeli mowa, że zmieniły się na dobre, to jestem dumny.
Józek, zmieniły się na dobre.
No to cieszy mnie to bardzo, cieszę się bardzo, że tyle mamy gości i tak ciepło o nas mówią. Mam nadzieję, że to jest rzeczywiście szczere, bo na to chyba zasługujemy.
Zasługujecie. Józek, gratuluję. Materiał do obejrzenia. Powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Tam jest.
O, tak jest państwa.
Wraz z towarzyszącymi absolwentkami Gimnazjum imienia Armii Krajowej w Cieszkowach i przedstawicielami pracowników Urzędu Gminy.
Z swojej strony bardzo dziękuję. Chcę zwrócić uwagę, że w dużej części są to moi sąsiedzi, moje sąsiadki, koleżanki i koledzy, dlatego tym bardziej serdecznie Wam dziękuję, żeście tu do nas przyjechały i przekazali, przekazały te płody, te dary pięknej ziemi czarnocińskiej. Śliczne dzięki.
Pozdrawiamy.
Ja dodam, pan starosta czuje się jak woda, jak ryba we wodzie. Ja przyjąłem te warzywa i owoce i jeszcze coś tutaj do przepitki. Przyjąłem z wielką satysfakcją od koleżanki Marysi, wójt gminy Czarnocin.
Kazimierski, najpiękniejszy w świecie, chyba piękniejszego nigdzie nie znajdziecie. Chyba piękniejszego nigdzie nie znajdziecie. Żniwa się skończyły, zboża już sprzątnięto. Dzisiaj w gminie Bejsce obchodzimy święto. Dzisiaj w gminie Bejsce obchodzimy święto. Dożynki, dożynki, to jest święto chleba. Trzeba podziękować za te dary nieba. Trzeba podziękować za te dary nieba. Na ręce starosty składamy te żniwa. Starosta powiatu z naszej miejscowości, cała okolica nam tego zazdrości. Cała okolica nam tego zazdrości.
Tych lat nie odda nikt, tych lat nie odda nikt, gdy swoją drogą ja chodziłam słoną drogą ty. Gdy słowa tłumił żal, gdy oczy ściemniał gniew, gdy drażnił muzyki dźwięk i nocnych ptaków śpiew. Tych lat straconych lat już nam nie odda nikt, nikt nam nie odda pięknych nocy ani dni, tych zmierzchów pełnych barw i tych wiosennych burz, gdy wiatr zgina drzewa, gdy wiruje złoty kurz, najcichszych kiełków wir, nim ptaki zbudzi świt i gwiazd, które spadły w dół, nie odda nam już nikt. Tajemny akord kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt nie czuje. Kwarta i kwinta, tak to szło, raz W dół, raz niżej w bok, nieszczęsny król ułożył. Alleluja. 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 Alleluja.
Jedne z najpiękniejszych. Starosta, jedne z najpiękniejszych.
Kłania się tu państwo, gmina Opatowiec, dziś w Bejscach dożynki mamy powiatowe. My na tych dożynkach dzisiaj zaśpiewamy, co tam w naszej gminie i powiecie mamy. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, co tam w naszej gminie i powiecie mamy. W tym naszym powiecie dobrze się powodzi, no bo pan starosta też ze wsi pochodzi. Choć ze wsi pochodzi, nie wstydzi się tego, na równi traktuje rolnika każdego. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, na równi traktuje rolnika każdego. Opatowiec gmina mała, nie uboga, przecież przez nią jedzie powiatowa droga. Gmina Opatowiec Właśnie słynie, że jest położona w górze i dolinie. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, że jest położona w górze i dolinie. Cieszą się też starsi, weselą się młodzi, że nasz wójt Kowalczyk też ze wsi pochodzi. Jest bardzo wrażliwy, młody i wytrwały, nie straszna mu powódź, kłopoty, upały. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, nie straszna mu powódź, kłopoty, upały. Ten trzonów, ten trzonów ładnie.
Michała Markiewicza, sekretarza Mirosława Magnesa, przedstawicielki obsługi wieńcowej z Grodzanowic. Prosimy o zabranie głosu pana burmistrza.
Dzień dobry Państwu. Panie starosto, panie wójcie, gospodarzu dzisiejszych dożynek powiatowych w Bejscach, serdecznie dziękujemy za zaproszenie. Gminę Skalmierz na dzisiejszych dożynkach powiatowych reprezentuje wieś Grodzanowice, nieduża miejscowość w naszej gminie, ale prężna, słynąca z bardzo dobrych rolników uprawiających ekologiczne warzywa oraz hodowli trzody chlewnej. Wieś Grodzanowice na dożynkach gminnych tydzień temu wieniec zajął pierwsze miejsce i dzisiaj reprezentuje naszą gminę na dożynkach powiatowych. Przynosimy bochet chleba upieczony z tegorocznego ziarna. Prosimy Was, gospodarze, abyście dzielili nim równo i sprawiedliwie, aby starczyło dla wszystkich. Dziękuję za uwagę.
Szanowni Państwo, ja bym chciał usprawiedliwić naszą gminę i koło gospodyń z Grodzanowic, dlaczego nie będziemy ośpiewywać wieńca w tym roku. Otóż większość członków naszej kapeli od czwartku stoi w Krakowie na placu Rybitwy z cebulą i ziemniakami i ceny są tak astronomiczne, że nie mają za co wrócić. Przepraszam.
Szanowni Państwo, my to rozumiemy, bo sami jesteśmy producentami, współczujemy kolegom rolnikom z gminy Skalmierz. Mamy coś wspólnego. Mamy też od Was tu niektórych, niektóre rodziny, kobiety przybyły z Grodzanowic, żeniły się, tu są kolejne rodziny, także wspólnego mamy wiele. Skalmierz, jak wiemy, jest drugą co do wielkości gminą, miasto gminą, bardzo sympatyczny burmistrz, pracownicy i wspólnie działamy, wspólnie.
Walczymy o dobro samorządowca, samorządu gminnego w województwie świętokrzyskim, o samorządowca w ogóle w kraju. To jest burmistrz, szef samorządu województwa świętokrzyskiego, Michał Markiewicz.
Chwała Bogu, kolego Mirku, że cały powiat nie stoi na rybitwach, bo by się były dożynki u nas nie odbyły.
Nagrody gminne wręcza wójt gminy Bejsce.
Szanowni Państwo, jak się tradycją stało z roku na rok i w tym roku mamy komplet. Dziękuję Wam serdecznie wszyscy mieszkańcy, którzyście pracowali dniami i nocami i przywieźli te wspaniałe wieńce. Wszystkie są piękne, ale jest pierwsze miejsce i w tym pierwszym miejscu wszyscy już wiemy, że to są Czyżowice. Pan sołtys Stanisław Książkiewicz dostaje wyróżnienie Sołectwo Czyżowice i odpowiednią, odpowiedniego ciężaru kopertę z talonem finansowym. Bardzo proszę, kolego Stanisław.
Dziękuję uprzejmie, panie wójcie. Dziękuję moim kobietom za ten piękny wieniec. Dziękuję jeszcze raz.
Chcę Państwu powiedzieć, że dwa wieńce zwróciły komisję szczególną, komisji szczególną uwagę. I był to wieniec z Czarnocina i wieniec z Bejsc. W wyniku tajnego głosowania zwyciężył wieniec z Bejsc. Gratulujemy!
Gratulujemy, naprawdę bardzo się cieszymy jako gospodarze, że zostaliśmy uhonorowani przez szanowną komisję.